Dzień dobry widzowie, ja w tym odcinku z Brawl Stars zagramy sobie Darylem i spróbujemy dobić pięćset pucharków. Jak nam się w ogóle uda. Zostawiacie łapki w górę i subskrypcję, żeby było więcej takich odcinków na kanale. I co, zaczynamy już pierwszą grę. Od razu oczywiście na nokaucie, bo gdzie by inaczej. W sumie na, prawie na każdym zadymiarzu gram tutaj. Więc lecimy. Każdy tu ma jakieś takie rangi, ja... Moja najlepsza to była diamentowa. Ale ty, bo ostatnio to nie grałem dużo w Brawl Stars, więc... Dlatego. <clears throat> Bazem Astralem się gra lepiej. Albo no, ból, bólem. I oni mnie zaraz killują. Piperka, czemu ty chodzisz tak blisko? U, nie, byli tak blisko. Prawie, prawie, prawie. Ale chyba przegramy tą rundę teraz. Gdybym użył ulta. Może by coś z tego było. Ale na razie nic, nic nie ma. Buzz musi sobie chyba poradzić sam. No, poradzić sobie sam musi. Bo na razie... No, już nie musi sobie poradzić sam. Ale mam chociaż dwa ulty. To była jakaś zmiana? O Jezu. I co ja głupiego zrobiłem? No i przegraliśmy rundę. No trudno. Na razie to nie idzie dobrze. Może zadymka. Może nam pójdzie. Zobaczymy. Ale na razie mrało to widzę. Chyba jednak dobijemy trzysta pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt puch na Darylu zdobyć, bo na razie nam to nie wychodzi. Może jak będzie jakaś dobra ten. Szkoda, że to nie jest knockout i tutaj się nie liczy ten. Ale przynajmniej Buzz Astral. Podaję do Melodii chyba. I chyba strzelam. Nie, jednak nie strzelam. Tak, to była Melodii. Ej, co oni odwalają? A, B była blisko, żebym ją zabił. Ale nie zabiłem. Na razie jesteśmy na dobrej drodze, żeby to wygrać. Muszę, muszę nauczyć się używać tego gadżetu. Bo ja go nie umiem używać odkąd wtedy, kiedy już gram tutaj. Weź tą piłkę. Dawaj, no strzelaj. No nie. Czemu ona nie strzelała? No co jest grane? Mamy tu jakiegoś takiego niesfornego oszusta. No, zaczynam tego, jako to mafiozę.
Dobra, gol. Jest. Może będę gwiazdą gry, bo tutaj staram się eliminować, a nie strzelać gole. Dobra, gol. Gol. Jest. Całe szczęście, strzeliliśmy. Dobra, uwaga, uwaga. Mamy... O, moja prosta matematyka. Miałem czterysta jeden, mamy sześć pucharków. Super. Musiałem się nadmyśleć, pamiętajcie o tym. Patrzymy, co będzie. No więc tak, gdyby tu był Buzz Astral, to było fajnie, bo as, as, Buzz Astral jest mega O P. No Jezu, jak mnie to denerwuje. O Jezu, chyba stracimy H P, jakie H P? To, bramkę. No, i straciliśmy. Ale chyba też to przegramy. <laughs> Na razie brawo nam nie idzie. Chodź tu. Jest! jeden jeden. Całe szczęście. Uff. Trzymaj. Nie no, czemu ty to wyplułaś? Dobra. <laughs> No jak oni z... strzelą gola. Chyba strzelą. Dobra, wybiłem chociaż trochę piłkę. To gdybyśmy już musieli wygrywać, to na farcie chyba. Kurde, idą, idą z tą piłką. To jest najgorsze. Dobra, wybiłem. Całe szczęście. <clears throat> O Jezu. Tu mamy problem. Ale czy zginie? Zginął. Kurde. Byliśmy blisko. Pierwszy raz zagroziliśmy. O nie, oni będą teraz... Oni lecą do nas.
Jest. Nie. Jest. Jest! Strzeliłem! Na farcie! Ach. Jakie szczęście, widzowie! Co się właśnie stało? Ojej. Tyle próbowałem to strzelić. Nie no, musiałem być gwiazdą gry. Albo ten baz. Bo on dużo robi. O Jezu, mam tika. Oni mają znowu baza. <coughs> Chodź tutaj. Co ten tik odwala? Co ten tik od Janie Pawlił? Co się właśnie stało? Co się stanęło? Co się wydarzyło właśnie? O nie, mogłem tak już zrobić. To dobrze. Gdybym tylko dobrze użył tego ulta, byłby już najprawdopodobniej gol. O, teraz co oni tam robią, ten tik? Co ten tik od Janie Pawla? Czy wy widzieliście? Nie. Ten tik jest jakiś, nie wiem. Co się właśnie stało? <clears throat> Dobra. Nie podchodź. Strzelaj, no strzelaj. Strzelaj. Jest, jest, asysta. Siu! <laughs> Dobra, na razie idzie dobrze. O, dobra. Jest skończona runda. Szybko. Sprawnie. Teraz lecimy po czterysta pięćdziesiąt pucharków. Musimy to zrobić.
O nie, o nie. Hu, całe szczęście. Bazastral. My też mamy całe szczęście. Jak się uwielbiam się powtarzać. No kurde, uwielbiam. Oni mają dwa bazastrale? Co on odwala? On chce, żebym był Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. No nie. To się nie udało. Dobra. Musimy. Musimy jak najszybciej skończyć tą rundę. Patrz, patrz, patrz! Gol! Gol! <coughs> Niepotrzebnie użył tego ulta. Jak ktoś do mnie podejdzie. Patrz. Ajajaj, niechcący mi się coś włączyło, widzowie. No niestety. O Jezu. O Jezu. dwadzieścia dwie sekundy. Możemy to wygrać. Zaraz to wygramy, widzowie. A już tam po prostu lecę po tą piłkę. Nie mogą to wygrać. Oj nie. Nara, nara, nara. Dobra, G G. Wygrana. Wygrana. Żupi. Wygraliśmy. Pucharki mamy. Więc co? Otworzę... A, dobra. Robię cięcie, widzowie, zaraz będę. Dobra, widzowie. Zostało mi jeszcze około z dwie gierki. Musimy je wygrać. No, musimy wygrać najpierw te dwie gierki, że zostały nam jeszcze dwie gierki. <coughs> Wygramy je i zdobędziemy już dużo pucharków.
No sto pięćdziesiąt. Jest Messi, Messi, Ankara Messi. No niestety Ankara Messi nie, nie zadziałało. Ale tym bazem możecie sobie sprawdzić mój ostatni odcinek. No, on jest mega O P. Wybij tą piłkę, niechcący mi się coś włączyło. Jest. Zabił. No co on odwalił? Przecież on widział, że ja mam mało H P. <coughs> Co nie? Dobra. Trzeba wybić tą piłkę. Dobra, do niego podam. Ale zrobił tego Mortisa! Czy wy to widzieliście, proszę państwa? Ej, chciał uderzenie z daleka. Ale mu nie wyszło. O, dograłem! Dawaj! Weź tego! Aaa, ten ult jest za daleki. A przynajmniej tam ci grają jeszcze. Nie, niech, niech ten Gene coś zrobi. Nie wiem, czy to jest w ogóle Gene, ale wygląda mi na Gina. Niech tego ulta zużyje na ten, żeby... No właśnie, no i to zrobił. Nie, zabił mnie. dwadzieścia sekund do końca. Może coś jeszcze jest. Jeszcze gramy. Jest! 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 Czemu taki fart jest? Jezu! Nie mogłem teraz nic strzelić. Pełna defensywa. Defensywa. Jest! G G. Wygraliśmy. Wygraliśmy. Jupi! Mój... Dobra. Jeszcze jedna runda. I będziemy mieli już czterysta pięćdziesiąt pucharków. Na tym, na Darylu. A w jutro będziemy się mogli postarać na może ten, pięćset pucharków.
Dobra, mam tą piłkę. Daj, Buzz Astral. Ej, co ten... Co ten u nich Buzz... A, o Jezu. Mogłem już strzelać tą piłką. <coughs> Nie strzeliłem. No, trudno. Ile ona mi tak mało bije? O nie. Co oni odwalają? O, zrobił dziurę. No i wiedziałem, że przez tą dziurę on strzeli. Dobra, dobrze, że tą piłkę wybił. Bo oni już mają hypercharge i lecą na tym hypercharge'u. Prawie. Oj nie, o nie, o nie. Dobra, zablokowany strzał. Wybił piłkę. Ale my też musimy atakować, żeby strzelić. No kurde. O Jezu. O nie. Ej, G G. Ej, G G. No, wiedziałem. A mogliśmy już mieć. Już mogliśmy już mieć. Po tej rundzie. Po tej rundzie byśmy mogli mieć. Może nędznika nam dadzą. Mam nadzieję. O, tutaj powinni być słabi. <coughs> No i chyba nie są. Nie no, niektórzy są. Ten Buzz Astral i ten Buzz Astral jest. Ale ten blok... Nie wiem. No. Chyba jest słaby. Chwilę ciszy.
No nie. Dawajcie, gramy. Że ten odcinek nie trwał aż tyle czasu. By było niefajne. Patrz, patrz, patrz! Blisko! Znowu tą, ten błęd popełniłem, błąd. No, jaki błęd? Co ja powiedziałem? Aż się ten, jąkam. O Jezu, obroniona. Nie, Neymar Junior strzelił nam. Co się właśnie stało, Neymar Junior? Oni grają tam jeszcze. Coś próbują. Dobra, musimy odrobić straty. Minuta nam została. Oni nie mogą strzelić. Bo inaczej stanie się to, co się stanie. No i strzelił nam. dwadzieścia, dwadzieścia pięć sekund. No. Próbuję jeszcze coś tam uratować. Neymar Junior strzeli nam. Dobra widzowie, żeby ten odcinek nie trwał dwadzieścia godzin. Niestety będę musiał już go zakończyć. Następnym razem wbijemy, no niestety. Zostawicie łapki w górę i subskrypcję. Odbierzemy jeszcze tutaj. Trzymajcie się. Pa, pa. Do następnego razu.